Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Mój Boże, Tobie ufam, niech nie doznam zawodu. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Tobie ufa, nie doznaje wstydu. Doznają wstydu ci, którzy łamią wiarę dla marności. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie, i naucz mnie Twoich ścieżek. Prowadź mnie według Twej prawdy i pouczaj. Bo Ty jesteś Bóg, mój Zbawca. I w Tobie mam zawsze nadzieję. Wspomnij na miłosierdzie Twe, Panie, na łaski Twoje, co trwają od wieków. Nie wspominaj grzechów mej młodości, ani moich przewin. Ale o mnie pamiętaj w Twojej łaskawości. Ze względu na dobroć Twą, Panie. Pan jest dobry i prawy. Dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Rządzi pokornymi w sprawiedliwości. Ubogich uczy swej drogi. Wszystkie ścieżki Pana to łaskawość i wierność dla tych, co strzegą przymierza i Jego przykazań. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, odpuść mój grzech, a jest on wielki. Kim jest człowiek, co się boi Pana? Takiemu on wskazuje, jaką drogę wybrać. Będzie on przebywał wśród szczęścia, a jego potomstwo posiądzie ziemię. Pan przyjaźnie obcuje z tymi, którzy się go boją, i powierza im swoje przymierze. Oczy me zawsze zwrócone na Pana, gdyż On sam wydobywa nogi moje z sidła. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, bo jestem samotny i nieszczęśliwy. Oddal uciski mojego serca. Wyrwij mnie z moich udręczeń. Spójrz na udrękę moją i na boleść. I odpuść mi wszystkie grzechy. Spójrz na mych nieprzyjaciół, jest ich wielu. I gwałtownie mnie nienawidzą. Strzeż mojej duszy i wybaw mnie.
Bym się nie zawiódł, gdy się uciekam do Ciebie. Niechaj mnie chronią niewinność i prawość. Bo w Tobie, Panie, pokładam nadzieję. Boże, wybaw Izraela ze wszystkich jego ucisków.